To jest filmik My Boyfriend Does My Makeup. <laughs> Zobacz, bo ja ci tutaj po, poukładałam. To jest na całą twarz. Tak ogólne w sumie.
Dobra, ja wiem.
To, to są takie do użycia, a to jest... Dobra, dobra. Dobra, i to jest... Ym...
Zamknij się. Bierzemy Color Collection od y, Jamesa Charlesa.
Pierwsze co robimy?
A to nie jest pierwsza?
Co ty robisz?
No nie wiem, nasmarowałem w tym.
O fuj, zepsujesz mi wszystkie pędzelki.
A, mgiełka do twarzy. No, zamknij oczy.
Trząśnij.
Mgiełka jest. To ja wam przeczytam. Vegan, hashtag mist. Nawilżająco, matująca mgiełka do twarzy. Aloes. Krzemionka sto procent, przebadane alergologicznie. Ty masz brodę. I wąsa.
Co ty mówisz?
E, dobrze, teraz rozprowadzamy podkład.
A nałożyłeś już podkład?
Dobra, dwie kropki się robi, tak zawsze robię.
<laughs> Co?
Dobra, to na czoło idzie. No nic nie widać, żebyś miała. Co to jest?
To jest... No to co to jest?
To do twarzy jest. A to?
To czytaj u etykietki, będziesz wiedział.
Brow Designer. O, to do browsów. To brawy ci mogę zrobić. Korektorów. Korektory się wdaje pod oczy. A? Nie, zielony ci dam. Niebieski.
Przeczytaj tam, na jaki kolor jest na co.
Zielony kamufluje popękane naczynka. Maskuje wypryski i modeluje kształt twarzy. Dobra, wszystkie ci dam. T- tylko powiedz mi, czym się to smaruje, ty? No jak czym?
Nie.
Tym?
Nie, nie, bo mi zepsujesz.
To?
No chyba, mhm, od razu.
Ty?
Nie!
Do czego to jest?
No ja ci nie mogę podpowiadać, ty przecież sam dobrze wiesz.
Korektor maskujący. I maskujesz wszystko, tak? E, teraz rozprowadzamy korektor. Dobra, perfekcyjnie. Dobrze, teraz przechodzimy do dalszego trybu.
Potrzebujemy palucha. To jest paluch.
No a co ty chcesz tym zrobić? Ale już tyle nałożyłem. Nie! Nie!
Niebieski.
Nie proszę!
No ale przecież masz dużo.
Ale mój pędzelek, zepsujesz go!
No to, no to czym to się robi?
Już zepsułeś!
To się na oczy daje, tak? W sensie tu. Powieki. Daję.
Korek! No dobra, rób co chcesz. Na popękane naczynka.
Tak? Na popękane naczynka.
No tak było napisane, że zielony na popękane. Ja mam popękane gdzieś naczynka?
Ja widzę twoje naczynka. Często pękasz.
<laughs>
Wprowadzamy korektor.
O Jezu, chyba mam uczulenie na lamusów.
Mamy już niebieski podkład, jak widzicie. E, po niebieskim podkładzie on fajnie gra. E, fajnie się zgrywa ogólnie. <laughs> Jak to wyglądasz?
Jezu, no.
No nie wiem, jesteś jakaś chyba głupia trochę. Zostaw mnie, robię ci makijaż.
Dobra, sorry. No to co teraz będziesz robił?
Brow designer. Chcesz mieć brązowe brwi? Ale masz nierówne brwi, fuj, powinnaś sobie je ogolić. Robimy dwa kolory.
Przykro mi teraz, bo ja nie <laughs> lubię wydawać pieniędzy na kosmetyki, a teraz... Proszę, nie! Proszę! Nie wiem, go tak dużo, bo cię zabiję!
No mało biorę. Masz ledwo co. No, to, to może trochę bardziej, ale... Nie.
Ledwo co! Ja nie oszukuję.
To jedno będziesz miała trochę mocniej, żebyś zobaczyła, że lecimy, pędzel jest.
Że mocniej jest fajniej.
Dobra, to teraz... Co ty tym szczotkowałaś?
<laughs> O co ci chodzi?
No to włosy są.
To jest troszkę brudne tylko.
Teraz używamy...
Trudno.
O, eyeliner. To jest do linii oczu.
Wow.
Linia oczu I idzie tutaj i tu.
Fancy.
I idzie się tak, kreski się robi.
Gdzie się idzie?
Kreski się robi. To pod okiem jakoś się robi, co nie? Tak? Tu i tak?
Boję się. No to rób jak uważasz, nie? No to ty się na tym chyba znasz.
No co, Kleopatra idzie. No to się nie ruszaj, to może by wyszło.
Dobrze.
Ładnie, ładnie. <laughs> Jezus, wygląda, jakbyś miał podbite oko.
Przestań!
No to chcę ci to dokończyć, bo masz krzywe.
Skąd ty wytrzasnąłeś, że to robić pod okiem?
A to się nie robi pod okiem? No ale jest niebezpieczne. Nie róbcie tego w domu. Co to jest? Co to jest?
Szczotka do kibla.
<laughs> Brwi. <laughs> Szczotka do brwi udała się. Teraz y, przechodzimy do tak zwanych ust. Tego się boję robić, bo to wygląda, jakby miało kogoś zabić. Zrobię sobie. A.
<laughs> Nie, a bo jak mi wyrwiesz?
Co? Oko?
Nie, rzęsy.
A, no to wtedy nie będziesz miał rzęs.
Jezu!
Dobra.
Ale ty nie myślisz.
Robimy ustka. Gdzieś zgubiłem to, co trzeba było zrobić. Lip eyeliner pencil, no to jest to. Czyli się poprawia usta wtedy takie. <laughs> Ale naprawione ustka. Nie wiem, po co to jest w ogóle.
Jezu, jak mi szczypie teraz to oko, to sobie nie wyobrażasz.
Mamy szminkę. Szminka. Dobrze, lecimy, lecimy. Nie lisz. Tam też w środku?
Nie mogę. Przestań, teraz to już robisz specjalnie.
Nie. <laughs> No poprawię, żeby było symetrycznie.
O, wow.
Więc to mamy już zrobione, teraz lecimy drugą szminkę. Dobrze, nie da się jej otworzyć, zobaczcie, nie kupujcie takiej.
<laughs> To się odkręca, debilu.
<laughs> A jednak się kręci. No to też idzie do ust.
To jest... To... Ale no to ile ty chcesz tego nakładać?
Action Baume.
Czyli?
Je. Nie wiem, taka se posmaruję tobie.
Żeby poprawić wąsy.
Dobra, teraz lecimy twarz. Robimy ją w ko- Też nie kupujcie takich, rozpadają się.
Ła, ale mnie szczypie.
Robimy ją w...
Żartujesz sobie ze mnie.
Żeby...
Zrób tak, jakbym miała gdzieś wyjść na miacho czy coś.
No to robię.
Tak jak wyglądam zawsze w makijażu.
Tak.
Co ty robisz?
Ale ci świeci ryj teraz. Weź te, te włosy.
Nagrywać.
Już nie mogę.
Jezu.
Dobra. No!
Sorki.
Miałeś mi zrobić make-up ładny do romantiku jakiejś rendezvous na restaurację fancy. Jakbym się uwaliła kurde węglem w kopalni.
Więcej brokatu potrzeba.
Czego ty? Czarnego znowu?
Nie. O, to może użyjmy cieni do powiek, bo jeszcze tego nie robiliśmy.
Tych mi trochę szkoda.
Uuu, tak, to jest to. Dobra, to zrobione. Teraz wracamy do koloru niebieskiego jednak. Tu się poprawia kontury nosa. Oj, ci wyszedłem <laughs> za linię trochę.
Ziom! Ej!
No już, całe, masz zrobione jesteś.
Jak wyglądam?
No nie wiem, możesz iść już na randkę bez patrzenia w lustro.
W skali?
A jeszcze bym ci zrobił drugie oko tym kreską. Dobra, jest git.
Będę miała kurde całe oko czarne.
Ale usta ci się trochę popsuły.
Troszeczkę, tak tylko usta.
<laughs> Final.
No ej, nagraj moją reaction.
<laughs> dwanaście na osiemnaście.
Jak ty oceniasz?
To nieźle.
O Jezus!
Jejku, zobaczcie, ale pozytywna reakcja. Nie była w stanie uwierzyć, co się stało.
O fuj!
Nie no, chyba nieźle.
Nie, w sumie? Wow, jaka kreska.
Jakby spojrzeć od jej drugiej strony, to mi się wydaje, że to ma potencjał. I że w teatrze by miała niezłą karierę. W cyrku by miała niezłą posadę.
Zamknij ryj. No powiem ci. Ja...
Bardzo ładnie wyszło.
Aż <laughs> brakuje mi słów.
No i nic nie powiem.
Naprawdę, bardzo ładnie.
Tych rzeczy używałem, to używałem, to, to też, i to używałem, to też. Tutaj tych, tych kremów, zobacz, tak sobie weźmiesz na palec i masz. Fajne, fajne.
Ej! W sumie jak bliźniacy. Dobra, jeszcze twoje odczucia i powiedz, jak ci się pracowało z modelką jako ja i, i ogólnie fajnie czy było.
Nie było fajnie. Modelka nie chciała współpracować. Bardzo się rzucała. Żałosne. Była nieprzygotowana, były złe kosmetyki.
Będziesz pracował w tym zawodzie? Podoba ci się to?
Ja już pracuję w tym zawodzie od dwudziestu lat, kochaniutka. Więc
A no, widać.
niedługo mam kontrakt z Jamesem Charlesem.
Dobra, teraz będzie reakcja ym, wszystkich innych y, domowników.
Idziemy robić reakcję teraz. Domowniki będą mówiły, jak im się to podoba.
Dobra, ruszamy w tur, ruszamy w tur. Hania, Hania. Pokaż się, pokaż się do kamery. Tu jest dobre.
No dobra, dobra, no to chodźcie, chodźcie, teraz skradamy się do Julii.
Dobra.
Julii. Chodźcie ze mną. Już wchodzimy. Może być
Poczekaj, nie graj na razie. Odstaw ten komputer.
tres, dos, uno.
Hmm.
Jak ci się podoba? Ona się popłakała!
Wzruszyła się tak piękne.
Nie, oryginalne na pewno.
Nie dziwię się. Wzruszona jest. Moim zdaniem wyszła.
Oryginalne. Uważam, że fajnie wyszedł, wyszło to na polikach. W sensie, że ładnie czerwone tam jest. Podkreślone bardzo ładnie. Uważam, że najlepsza część.
Bardzo ładnie.
Reakcja kota.
Ale jest zachwycony.
Chyba żygnie.
Pa- pasja.
Słuchaj, mogło być gorzej. To można określić jako styl kampowy.
Jak do cyrku.
Nie. <laughs>
Teraz śmigamy do kolejnego miejsca. To zdjęcie jest moje. Dawaj, idziesz pierwsza, idziesz pierwsza. Chodźcie, chodźcie z nami.
Schodzimy właśnie na dół. Idziemy po e, reakcję e, babci i mamy.
Cześć babcia, mama.
Hej. Słuchajcie, ciacho jest po prostu rewelacja.
Mogła
Jakie ciasto.
przybliżyć?
<laughs>
Masakra.
Rewelacja, wiesz co?
Córeczko, współczuję.
Ładne kreski, prawda?
Skarbie, mogłabyś o tak iść na Halloween.
Nie sobie.
To jest nie...
Jezu, zdejmij to. Coś ty jej zrobił.
Mama mnie już nie kocha przez ciebie.
Słuchajcie, ciasto sobie bierzcie, bo jak się babcia do...
Lunki, reakcja Lunki.
Lunka?
Luncia do kamery.
O Jezu, jaka ty gruba jesteś.
O, ta.
Ej, popatrz tu, popatrz na mnie, bo mnie nie widziałaś.
Boże.
Feli?
Sorry, bekłem.
Reakcja Felusia.
Jak to babcia?
Mm, mm, po prostu rewelacja.
Julii, reakcja po raz drugi.
Już przywykłam.
Reakcja na makijaż?
Nie przeklinamy, to jest family friendly. Jak ci się podoba?
Nie podoba.
Reakcja Hani na to, że się nie podoba? Pokaż. <laughs>
Ja Lunci nie przeszkadza, ona mnie zawsze kocha.